Cześć, z tej strony Adaś, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest osiemdziesiąty szósty odcinek naszej wspólnej przygody z grą LEGO Indiana Jones dwa Przygoda trwa. No i słuchajcie, skończyliśmy dziewięćdziesiąt sześć przecinek sześć procent gry. E, tutaj widzicie, ile mamy procent w ostatnim hubie i to jest odcinek szczególny, bo ostatnio skończyliśmy tryb poszukiwacza skarbów, zaczynamy ostatnie pięć poziomów bonusowych. Mamy jeszcze dwie postacie do odblokowania. Mam nadzieję, że zajmie nam to niewiele czasu. E, na razie nie będziemy sobie żadnej postaci odblokowywać, bo nie ma to sensu na chwilę obecną. E, pójdziemy sobie mm, w kierunku naszego spotka latającego i zobaczę, czy jest wyścig spotkiem, bo chyba nie kończyłem wyścigu żadnego w powietrzu w tym hubie. No to tak, to, to odblokujemy postać, jeśli jest, wiadomo. Natomiast jeśli nie ma, no to się też nie będę w to specjalnie bawił, bo nie ma po co. Ale widzę, że jest, y, coś tutaj do odblokowania, więc lecimy w tę stronę. Ja nie lubię strasznie tych, y, wyścigów powietrznych. Jeszcze jak mamy ten ślad monet, to spoko, ale jedna rzecz pójdzie nie tak i od razu nie wiadomo gdzie lecieć tak do końca. No dobra, mamy to. Tak właśnie myślałem, że to jego będziemy mieli. Pan Akator. Dobrze wiedzieć, że jest. Okej, spadamy tutaj. Chyba będziemy musieli go pokonać. Nie, on po prostu to jest istota międzywymiarowa. Tak się nazywa. No dobra, więc została nam ostatnia postać i ostatni, y, wyścig do ukończenia. No ja nie będę teraz tego robił, bo, bo, bo mi się nie chce. Y, tutaj mamy, wydaje mi się, że pierwszy z poziomów bonusowych, więc złap się tej linki. Fajnie by było, jakby się złapał, nie? Ale się nie złapał, więc idziemy tutaj. Aha! Ja tu potrzebuję włóczni. Dobrze wiedzieć. No, bez sensu totalnie. No trudno. To w takim razie pojedziemy sobie w tym kierunku. Spróbuję się nie zabić przy okazji. To jest takie standardowe miejsce, gdzie wypadam z trasy zawsze. Ale teraz mi się udało, patrzcie. Jak miło. Dobra. No, kurde. Okej, mamy wojownika Uga. Możemy... Ło, widzicie, co ja tu zrobiłem? Udało mi się nie spaść. Hit. No dobra. Teraz tędy.
Wow, teraz znowu mi się udało nie spaść. To naprawdę potężne jest. Słuchajcie, jedna rzecz. Jedną rzecz muszę zrobić. Zrobię cięcie i zaraz do was wracam. No, uświadomiłem sobie, że gram przy otwartym oknie, co nie jest za dobre. Okej. W związku z tym wszystkie szumy powinny zostać wyeliminowane teraz. I mamy pierwszy bonusowy level w ostatnim hubie i mam nadzieję, że czujecie podniosłość w tej chwili, bo ja czuję bardzo. Nie mam pojęcia, jak się ten y, poziom nazywa, zresztą kogo to obchodzi. Cyk, elegancko. Dobra. Musimy się dostać tam. Irina nam się tutaj przyda. Zepchniemy to tutaj. I tutaj Indy już działa. O, o, zginąłem. Wow, niesamowite. O kurde. Rozbujaj się, rozbujaj się, typie, bo cię zabiją. No nie! Zaraz, ja nie mogę tak ginąć. No dobra. Udało się. Teraz jeszcze tego ze strzałką rozwalić i już będzie koniec zabawy. Okej. No dobra, zobaczmy tutaj, czy coś jest. Ale widzę, że nie ma. Uroczo. I cyk. Elegancko. Pani Spalko. No właśnie. Musiałem się aż w nią zmienić, bo sobie tak nie radziła. Okej, kwiatka jeszcze rozwaliłem. Też z niego jest pożytek w związku z powyższym. Tak. I tak. I możemy się tutaj przedostać, mam nadzieję. Okej. O, mamy dziesięć tysięcy. To do... O, no i bardzo dobrze. I słuchajcie, nie ma znaczenia, czy ginę, czy nie. Super. To mi się podoba. Indy się przyda teraz. Okej, przejdziemy sobie tak. I tak. I jesteśmy na miejscu. Dobra, tu nic nie ma dla nas. Robimy pstryczek. Kurde, ale nie wyjdę stąd teraz, patrzcie. Jak to jest zaprojektowane. Okej. Udało się. Dobra, Irina tutaj musi wejść.
Czemu ma tylko jedno zdro-, jedno serduszko? Nie wiem. Się nie dowiem. I kopiemy. I jeszcze zbudujemy drabinę, wiadomo. Niesamowite. Kurde, Indiana, nie rozwalaj mnie nawet. Skaczemy nim. Cyk. Wdrapujemy się. Koniec w ogóle tematu. No. Mamy to trzy minuty. Nieco ponad. Odpalamy teraz bonusy i lecimy z tematem znowu. Po raz kolejny. Eee, to mnie nie interesuje już, to wyłączamy standardowo. Ok, weźmiemy sobie ten wężowy, bo on jest nawet fajny. Mm, magnes i to tyle. Dobra. Fajnie jest z tym wężem, on się tak syczy przy okazji, jak coś uderza. Nie wiem, czy słyszycie. Albo mi się wydaje, bo to też jest opcja, że może mi się wydawać. Budujemy to. Pięknie. Niestety nam to tysiąc zginęło. Kurde. No, tutaj elegancko już nie straciłem tyle czasu, co wcześniej. Okej. Pięknie. Tak. I tak. I przerzucamy włócznie. I teraz przekręcamy wajchę i się zmieniam w nią. Mhm. Super. Teraz tutaj skaczemy po włóczniach przy pomocy pani Spalko. Ok. I mamy przejście. Teraz przejdziemy przy pomocy Indiany. On się nam tutaj przyda. Jest nieoceniony wręcz. No, syczy ten wąż, jak go używamy. Strasznie śmieszne. Dobra, odpalamy to. Spróbuję się tu wspiąć, bo to jest też problem. Oczywiście. Kurde. Skaczemy tutaj. Czemu ona znowu ma jedno serduszko? Nie wiem. Aha, bo może żeśmy w tej walce ucierpieli. Okej. Budujemy całość. Wspinamy się. Jeszcze chwila, zanim się tak wespniemy do końca. To jeszcze wypadałoby tutaj przejść Indianą.
Okej, i Irina już się do nas wspina. Okej. No, ponad minutę żeśmy zaoszczędzili, także jest fajnie. Fajnie ona wygląda z łopatą. Sympatycznie. Okej, ruszamy w takim razie w kierunku tego spotka i zbudujemy szóstą część. I słuchajcie, na tym skończymy ten odcinek, bo to jest ostatnia rzecz, jaką teraz mam w planach. Kurczę, rewelacja. Brakuje nam jeszcze jednej postaci w tym hubie, no to może zrobimy to w następnym odcinku. Tak mi się wydaje, że następny odcinek będzie dobrym momentem i tym sposobem odblokujemy wszystkie postacie w grze. Ja tymczasem mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak było, no to oczywiście wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją, a ja się z wami widzę w sześćdziesiątym siódmym, fu, w osiemdziesiątym siódmym, <laughs> Jezu, odcinku. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!